Siema, siema, z tej strony Alcia i Prozi ze Spaniem w Vanie i dzisiaj ruszamy w pierwszą podróż Ducatosem.
I mamy dla Was ogromnego newsa odnośnie e, naszej ogromnej decyzji, która wpłynie na nasze życie, więc oglądajcie dalej, zaczynamy.
Początek wyjazdu to był niezły hardcore, ponieważ musieliśmy doprowadzić Ducatosa do stanu wyjeżdżalności. To znaczy trzeba było wymienić resory. Ktoś trafnie w komentarzu napisał, że był pęknięty, także dzięki za spostrzegawczość. Faktycznie były pęknięte i to oba resory, więc oba resory do wymiany. Dodatkowo do wymiany było no klasycznie olej, filtry powietrza, filtry e, paliwa. Paliwa czy oleju? Możecie mnie poprawiać. E, I co tam jeszcze było do zrobienia? A, no i rozrusznik do wymiany. No i problem z rozrusznikiem był taki, że e, trzeba było podnieść samochód od przodu, a my nie, nie mieliśmy takich narzędzi. A z kolei na pycha e, znowu go odpalać i dojeżdżać do kolejnego miejsca, do kolejnego warsztatu, to też był problem. No ale się udało. E, także bardzo pomógł nam Mikołaj. Dziękujemy Mikołajowi za pomoc w kupnie części, właśnie w tym, że podrzucił kolegę mechanika i mechanik ogarnął nam wymianę tego rozrusznika, także dzięki niemu w ogóle ten wyjazd jest możliwy, także ogromne dzięki. No i co? Wyjechałem z Gdań-, wyjechałem z Sopotu. Wyjechałem z Sopotu do Krakowa po Alcie. Ducatos sprawuje się rewelacyjnie na drodze, naprawdę. Teczka miała moc, ale Ducatos to po prostu to jest jakiś dzik, naprawdę. Wyprzedzam na autostradzie i jak potrzebuję mocy pod górkę, osobówki, w ogóle tak. Turbo doładowanie i, i bez problemu jadę. Jednak ten silnik trzy zero faktycznie to był świetny wybór. Jeśli chodzi o spalanie na trasie, to policzyliśmy to i spala, spalił na tym wyjeździe dziesięć dwadzieścia siedem na stówę, także spoko. Moim zdaniem spoko. Jadąc oczywiście w miarę ekonomicznie, na trasie jechałem tam sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć jechałem na autostradzie. Jak wyprzedzałem, to wiadomo, tam do stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu przygazowywałem. Ale nie jechałem cały czas tam sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, tylko tam średnio sto dwadzieścia. Potem odebrałem Alcie, pojechaliśmy na punkt widokowy na Czarną Górę i tam już zaczęliśmy zwiedzać, odpoczywać i trochę pracowaliśmy na kompie.
Proszę bardzo. Tak wygląda nowa praca Alci. Content creatorka pracująca wszędzie, gdzie się da.
Jestem ciekawa, jak długo będę mówiła, że taka praca to nie praca.
No właśnie. Po której knajpie na komputerze stwierdzisz, że to jednak trochę jest praca.
It's a beautiful day at the beach. I was losing my mind for about a week
<laughs> Tutaj możecie zobaczyć, gdzie spędziliśmy naszą pierwszą nockę w Ducatosie w tej podróży. Jest to przepiękny punkt widokowy na Czarnej Górze, gdzie zjedliśmy właśnie sobie przepyszne śniadanko, które Prozi przygotował nam z takim obłędnie pięknym widokiem i polecamy Wam tutaj miejscówkę właśnie na nocleg, bo można swobodnie wyjąć sobie stolik, zrobić sobie śniadanko i, i z takim widoczkiem przepięknym sobie pochillować i, i zjeść. I to, co było jeszcze dla nas super ważne akurat w tym miejscu, to to, że macie możliwość tutaj zobaczenia zachodów słońca, jak i wschodów słońca. Tam, gdzie jedliśmy śniadanko, były widoczne akurat wschody słońca, natomiast z drugiej strony są przeobłędne zachody słońca. I ruszamy w drogę na drugi spot. Dojechaliśmy właśnie na drugi spot, więc tym razem będziemy spać nad rzeczką, nad górskim potokiem. Udało się Ducatoska już zaparkować właśnie. Prozi wy-, wymanewrował, bo to nie jest proste, żeby tu dojechać, bo spójrzcie, jaka jest nawierzchnia. Tu wszędzie są po prostu kamienie i większe, i mniejsze, więc wydawałoby się, że można wjechać tylko tutaj z napędem na cztery, a nie do końca, <laughs> bo Ducatos sobie świetnie poradził i dojechał. I tak jak na samym początku właśnie bardzo mocno zastanawialiśmy się nad wersją cztery na cztery, a nad właśnie Ducatosem, to teraz naprawdę jeszcze bardziej nas to utwierdziło, że Ducatos był świetnym wyborem, bo wjeżdża w takie miejsca i naprawdę daje radę. Więc zaparkowany nad samą rzeczką, więc jak otwieramy drzwi, to od razu, od razu widać przepiękny widok. Jest do tego szum tej rzeczki i śpimy, będziemy tutaj spać po prostu jak dzieci. Tu macie widok z drugiej perspektywy, jak to wygląda, więc zobaczcie, jak super blisko Ducatos jest zaparkowany tej rzeczki. Więc jak tylko będziemy otwierać drzwi, to na pewno będzie głośno słychać ten szum i, i bardzo widać, e, ten piękny widok. Do tego widzimy już, że jest palenisko, więc będziemy sobie tutaj wieczorkami siedzieć i, i pewnie grać na, na gitarce. Prozi będzie grał na gitarce. Fajnie by było, zobaczymy.
I będziemy chillować się. To jest piętnaście minut od pierwszego naszego spotu, bo na początku byliśmy, nocowaliśmy na punkcie widokowym w Czarnej Górze i dostaliśmy od jednej osoby z Was na Instagramie polecenie właśnie tego miejsca. To jest piętnaście minut drogi, super blisko. E, Przełom Białki, przy rzece właśnie Białka, więc przepięknie tutaj e, można się rozłożyć, bo tam kawałek dalej jest większy parking, więc na spokojnie sobie wjedziecie. Tyle, że akurat stały dwa kampery, a my lubimy tak na super dziko, jak totalnie nikogo nie ma, więc jeszcze sprawdziliśmy wzdłuż rzeki, czy są jakieś miejsca. No i znaleźliśmy jedno takie miejsce właśnie, gdzie totalnie nikogo nie ma. Więc będziemy teraz chillować właśnie w, w tym miejscu.
E, do tego jeszcze mamy ambitny plan, <laughs> żeby wejść do wody. E, to znaczy ja mam taki plan. E, wo- woda ma e, z, nie wiem, z dwa trzy stopnie, jest przelodowata.
Ja popatrzę. <laughs>
E, w, ty-, w tym sezonie nie było czasu za bardzo na morsowanie, także dzisiaj nadrobimy, mam nadzieję.
Oh God. Ja podam ręcznik i może cię nagram. <laughs> I chodźcie, zobaczcie z tamtej strony, jaki jest widok. Bo my zaparkowaliśmy i patrzyliśmy tylko w tą stronę, a nie zobaczyliśmy, co jest z drugiej strony Ducatosa. I tam, zobaczcie, w tle jest widok właśnie na Tatry. Ale tam widać super ośnieżone, piękne szczyty. Ja cię kręcę, to za miejscowa. Ale to będzie fajnie, Melomen.
No, przepięknie.
No. I kupiliśmy nowe krzesełka w Decathlonie, bo wcześniej mieliśmy takie e, wędkarskie, takie super niewygodne. A teraz kupiliśmy takie pro, że będziemy mogli się opierać, mamy poduszeczki i będzie nam super wygodnie. I do tego, uwaga, będziemy mogli się kłaść i chillować. Więc chyba na tym wyjeździe będziemy się opalać trochę. Co nie?
No. Baby!
It's kinda crazy. Fajne te spoty wybieramy, co?
Bardzo fajne.
Wiecie, że my zawsze e, wybieramy takie dzikie, fajne spoty. Ja nie wiem, my mamy super jakieś szczęście, bo dużo osób śpi na kempingach, bo ciężko im znaleźć takie dzikie miejsca, a my zawsze znajdujemy totalnie odludne miejsca, które są przepiękne i nawet łatwo wjechać. Mamy chyba do tego szczęście, mamy dar.
No i mieliśmy kierować się już pomału do Gdańska, bo jutro na wieczór potrzebujemy być już na miejscu. A oczywiście zmieniliśmy plany i dzisiaj pojechaliśmy jeszcze bardziej kawałek na południe. I jesteśmy teraz właśnie w drodze na Dolinę Chochołowską, bo nigdy wcześniej jeszcze nas tutaj nie było, a stwierdziłam, że jak to jest czterdzieści minut od tego ostatniego naszego spotu noclegowego, no to grzech po prostu tutaj nie przyjechać. Więc rano zapakowaliśmy się i teraz właśnie tak oto sobie spacerujemy tutaj ścieżkami.
Tak jest. I dzisiaj mamy też wyjątkowy dzień. Alcia się nic nie chwali, ale dzisiaj świętujemy Alci urodzinki.
Mm. Tak. Więc w najlepszym wydaniu mam urodziny, takie jakie mogłabym sobie wymarzyć.
Także e,
Van life i góry. Nic więcej mi nie trzeba.
tak, i, ra i rano też zrobiłem Alci małą niespodziankę. Poprosiłem panią z pobliskiej knajpy, żeby przygotowała taki malutki mini torcik, najlepiej babeczkę ze świeczką dla Alci. No i przychodzimy, a pani zrobiła taki tort na osiem osób.
No i naprawdę był wielki, że odkroiliśmy dwa kawałki. Dwa jeszcze wzięliśmy na wynos, bo jeszcze nie mamy lodówki, nie mogliśmy zabrać więcej ze sobą, a on był ze śmietaną i została jeszcze ponad połowa. Więc super miło ze strony tej pani i ze strony Proziego, że tak to zorganizował. Bo to trzeba mieć naprawdę dar, żeby tak potrafić to zorganizować, że mieszkać sobie w krzakach nad rzeką, a żeby jeszcze druga osoba się nie domyśliła, że niespodzianka na nią czeka rano.
Tak jest, to
<laughs> Kawał drogi od domu, więc super to zorganizował.
nie było lekko, ale się udało.
I tak jak na początku zapowiedzieliśmy, że mamy dla Was newsa, to od razu się nim z Wami dzielę. Bo co prawda na Instagramie już wcześniej o nim opowiedziałam, z racji tego, że tam nadajemy na bieżąco i, i wszystko z dnia na dzień opowiadamy, to od razu musieliśmy się tą historią podzielić, a na YouTubeku po prostu troszeczkę później ten materiał trafia. Więc uwaga, odeszłam teraz z pracy na etacie i od teraz już będę mogła w stu procentach poświęcać się podróżom, van life'owi i e, budowie oczywiście dalej Ducatoska, bo chcemy go dokończyć w stu procentach, chcemy przyspieszyć, zadać teraz takie maksymalne tempo na dużych obrotach, chcemy po prostu już go zrobić na maksa, żeby on był gotowy do trasy i żebyśmy mogli wyjechać, bo plan jest taki, że wyjeżdżamy w wielomiesięczną podróż z racji tego, że udało też nam się zdobyć długofalową współpracę z Oppo, z telefonami i dzięki nim też możemy sobie pozwolić na taką dłuższą podróż, więc planujemy we wrześniu już wyjechać, a teraz właśnie gdzieś może do połowy lipca skończyć Ducatosa na tip-top, wakacje podróżować po Polsce i odwiedzać najpiękniejsze miejsca w Polsce, więc jeśli polecacie nam jakieś konkretne miejsca, to dajcie znać w komentarzach, bo no dwa miesiące około będziemy mieli na podróże po Polsce, więc dużo jesteśmy w stanie zobaczyć, a jeszcze trasówki żadnej nie mamy, więc bardzo nam pomożecie, jak dacie znać, gdzie możemy się pojawić.
I później co, jak skończą się wakacje, to we wrześniu ruszamy i wracamy pewnie dopiero gdzieś w kwietniu, w maju. Zobaczymy, jak, jak ten czas się nam mm, ułoży. Na pewno na, na, na kilka dobrych miesięcy wyjeżdżamy. Więc jestem wolnym <laughs> człowiekiem. I jeszcze dopowiemy, bo też mnóstwo dostajemy o to pytań właśnie, jak to jest możliwe, że mogę sobie pozwolić na rzucenie takiej pracy. Więc nie jest to sama współpraca, bo oczywiście sama współpraca też jest super i, i bardzo nam pomaga, pom- pomogła mi podjąć tą decyzję, żeby jednak odejść z etatu i, i mieć takie bezpieczeństwo z tyłu głowy, że damy radę i nie zbankrutujemy. Natomiast my już o wiele wcześniej przygotowywaliśmy się do tego i odkładaliśmy co miesiąc po prostu jak największą ilość, żeby nam starczyło na taki van life. I jeszcze dodatkowo wynajmujemy domek, więc u nas to jest kilka takich składowych, które nam tworzy tą całość, że, że możemy mieć tą taką wolność finansową.
To było długo planowane. E, w sumie ja już też planowałem sprzedaż teczki i wymianę busa na większego. Także to są lata planowania, nie, to nie jest tak hop siup. E, a to, co się wydarzyło pomiędzy, no to, to jest dla nas super bonus i mega się jaramy, że tak się wszystko rozwija i idzie w idealną stronę, tak jak sobie zaplanowaliśmy.
I możemy żyć z podróży. Przecież to jest najpiękniejszy scenariusz, jaki chyba na świecie istnieje. Kiedyś mogłabym tylko o tym pomarzyć i, i patrzyłam na takie osoby i naprawdę dla mnie to było takie cudowne życie, a my teraz będziemy mogli po części je podzielić i, i też w ten sposób żyć.
No, także mega się jaramy. Idziemy dalej zdobywać szczyt i coś zjeść.
Tak, schodzimy na ziemię, idziemy na karkówkę <laughs> i na oscypka.
<laughs> Tak jest. Tak jest.
No właśnie się obudziliśmy teraz na trzecim spocie. Teraz już naprawdę zaczęliśmy jechać w kierunku domu pomału i zatrzymaliśmy się teraz przy Katowicach czy przy Krakowie?
Przy Katowicach. To jest chyba Dąbrowa Górnicza.
Przy Katowicach. Chyba Dąbrowa Górnicza, Prozi. Prozi. Już wy słyszycie pewnie, <laughs> że to Prozi mówi. E, też dostaliśmy polecenie z Instagrama i patrzcie teraz, jaki mamy widok. Otwieramy sobie drzwiczki. Tu możemy sobie jeszcze leżeć. A tu macie... A, pyk. I pyk. I proszę. Jest jeziorko, można się kąpać, można chillować, można sobie siedzieć, się opalać, bo tam daleko jest ciemna woda i widać, że już glony są na dnie, albo po prostu jest tak super głęboko. A tutaj zobaczcie, jaka jest ładniutka.
A no.
No, piękniusio. Nie no, tam głęboko po prostu już jest. No niesamowity spot, naprawdę. To miejsce wygląda jak taki mały hel, zobaczcie. Tutaj jest pełno przyczep kempingowych. Jedna normalnie, jedna stoi za drugą. Coś niesamowitego. Z lewej strony mamy jedną przyczepkę i nie wiem, czy ktoś w tych przyczepkach w ogóle jest. Tam jest jeden kamperek, także kolejny spot. Jesteśmy praktycznie sami tutaj. No Ducatos pięknie się prezentuje. Dojazd na początku wygląda dosyć hardkorowo, bo wydaje się, jakby tu było tylko dla samochodów cztery na cztery, ale mm, jest utwardzona droga, więc bez problemu można tu dojechać. No niesamowite miejsce, zobaczcie. Ducatosek stoi tutaj. Mega się jaramy, bo już no, normalnie się prezentuje jak kamper. Także super. I, i można sobie tutaj stanąć kamperem przy jeziorku. No mega opcja, naprawdę. Zwłaszcza, że to jest idealnie, jak ktoś jedzie z Gdańska do Krakowa albo z Katowic do Krakowa, no to to jest idealnie właśnie na trasie. Wystarczy zjechać dosłownie trzy minuty.
I kończymy ten odcinek w tym pięknym miejscu. To już było nasze ostatnie miejsce, bo wypad mieliśmy taki kilkudniowy, chyba czterodniowy. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. No można powiedzieć prawie czterodniowy wypad. Więc byliśmy w trzech przepięknych miejscach, w sumie to w czterech, bo jeszcze ta Dolina Chochołowska, co prawda tam nie spaliśmy, ale zwiedziliśmy. Ducatos sprawdził się prześwietnie, naprawdę, odpala jak pszczółka, jeździ jak szalony i, i naprawdę mega nam się podoba wykończenie, znaczy wykończenie, to co na ten moment zrobiliśmy, więc nic nie wyszło takiego, co chcielibyśmy chyba zmienić?
No nie, nie, raczej, raczej, raczej się jaraliśmy rzeczami, które udało się przewidzieć i które faktycznie się sprawdziły, jak na przykład ta wnęka, która jest e, idealna, jeśli chodzi o e, tak, stópki w łóżku.
Chyba nic, co? Czy coś wyszło? Stópki w łóżku. <laughs>
Jeśli ktoś ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i, wy, i więcej, no to ta wnęka jest naprawdę bardzo potrzebna.
Idealnie chowa się tam poduszka, właśnie wchodzi głowa i stópki z drugiej strony, więc super można się wyspać, bo można, cał, całe, można cały się, całemu się po prostu wyprostować w tym łóżku, więc nie ma problemu ze spaniem. Super też jest okno dachowe, które nie dość, że daje dużo światła, mnóstwo światła wpuszcza nam do środka, To jeszcze wieczorem można oglądać gwiazdy i naprawdę super zdaje egzamin to, to okno, więc koniecznie jak robicie e, swojego kampera, okno dachowe musi być, słuchajcie. Nie ma innej opcji nawet.
Tak jest. I co jeszcze? A, no i oczywiście teraz to już lecimy full opcja YouTube, Instagram, e, ponieważ Alcia rzuciła robotę i już nie ma innego wyjścia, także odpa- <laughs> odpaliśmy pocisk, który już jest, to już jest one way ticket, o tak można powiedzieć. E, także teraz lecimy na pełnej ze wszystkim. Kończymy vana najszybciej jak się da. No i mam nadzieję, że e, teraz to pójdzie wszystko raz, dwa, rachcie, rachciach.
Tak, i będziemy mogli pokazywać Wam jeszcze więcej takich miejscówek. No i chyba też więcej wtedy będziemy mieli czasu na nagrywanie tak dokładnie naszego remontu Ducatosa, więc kończymy i ruszamy dalej w świat.
Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka dla algorytmu. Jeśli macie jakieś pytania o nasze spoty, to e, pytajcie w komentarzach. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień.
Dzięki, że byliście z nami. Pa, pa, cześć!
Till the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.